Cześć! W tym filmie pokażę Wam, jak możecie zdobyć ekstra punkty w naszej aplikacji Dolphin Promo. Punkty, jak już pewnie słyszeliście w poprzednich moich filmach, otrzymujecie za zakup produktów premiowanych. Lista ich jest dostępna na stronie programu w w w kropka dolphin promo kropka p l oraz w samej aplikacji. Dodatkowe punkty możecie otrzymać na przykład za czytanie aktualności, w których znajdziecie informacje o tym, co specjalnego przygotowaliśmy dla Was w najbliższym czasie. Ciekawą opcją na ekstra premię jest też polecanie naszej aplikacji. Aby to zrobić, wchodzimy w pole Odbierz ekstra premię, gdzie naciskamy Pobierz kod polecający. Kod ten wpisuje nowa osoba podczas rejestracji. W chwili, gdy ta osoba zeskanuje pierwszy produkt, na Waszym koncie pojawia się ekstra sto punktów. Super jest też to, że za zebranie czterdziestu poleceń otrzymujecie cztery tysiące dziewięćset punktów, które pozwolą Wam na odebranie produktów Blue Dolphin lub gadżetów z naszego sklepu internetowego na kwotę aż dwieście złotych. Kolejną opcją na ekstra premię jest udział w wyzwaniach, a więc przejście samouczka, wypełnienie ankiety profilującej czy pakietowy zakup produktów. To jednak nie wszystko, gdyż za coraz większą ilość zebranych punktów wskakujecie na wyższy status, dzięki czemu otrzymujecie dodatkową premię oraz dziesięć, piętnaście lub dwadzieścia procent więcej punktów. Podam Wam przykład tego, jak to działa w przypadku e, taśmy Goliat. A swoją drogą nie wiem, czy znacie tę taśmę. Jest to ekstremalnie mocna, materiałowa, nieprzemakalna taśma budowlana, którą możemy stosować do ciężkich napraw, mocowań, uszczelniania i wzmacniania. Mega taśma do wszelkich zastosowań, gdzie potrzebna jest duża siła i wytrzymałość. Taśma ta ma aż dwadzieścia punktów, ale mając nasz status punktowy na poziomie Blue i skanując jej kod, nie otrzymujecie dwudziestu punktów, ale aż dwadzieścia cztery, gdyż nasze punkty są zwiększane o dwadzieścia procent. Nieźle, co nie? Udział w naszych szkoleniach jest też premiowany, więc zachęcam do szukania informacji, gdzie i kiedy pojawiamy się z naszymi produktami. Informacje te znajdziecie na naszym profilu Facebook. Odwiedźcie nas wtedy, a ktoś z naszej ekipy szkoleniowej da Wam kolejne ekstra punkty. To by było na tyle informacji o tym programie. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do wzięcia w nim udziału. A jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, zawsze możecie napisać do nas lub zadzwonić. Dane kontaktowe znajdziecie w omawianej aplikacji oraz w opisie tego filmu. Tymczasem ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach.